Marcin, przenosimy się do nowoczesnej hali, hali widowiskowo-sportowej Areny Ostrów. Jest taki dreszczyk u ciebie właśnie, u człowieka rodem z Ostrowa Wielkopolskiego, że teraz już będzie to nasza hala?
No na pewno jest to wyczekiwany moment, no i też, też zawodnicy, którzy przyjechali w tym sezonie i są pierwszy raz w Ostrowie tak naprawdę, też mocno czekali, bardzo czekali tutaj na to, żebyśmy zaczęli trenować w nowej hali. Na pewno jest to świetna sprawa, no szkoda, że to się zaczyna tak właśnie w taki sposób, że będziemy tutaj te pierwsze mecze rozgrywać bez kibiców. Mam nadzieję, że to w najbliższym czasie się zmieni, no ale na pewno cieszymy się, że tutaj zaczynamy trenować.
Wszyscy się nie mogli doczekać tego momentu. Był już taki mały trening, taka próba tutaj parę dni temu. Jak ta hala wygląda, jak ty się w niej czujesz?
No tak, dokładnie. No już tutaj byliśmy w tamtym tygodniu bodajże drugi raz, bo wcześniej byliśmy z drużyną zobaczyć tutaj tą halę, jak to wygląda wszystko. Ostatnio mieliśmy lekki trening. No także na pewno nowe miejsce, zawsze gdzieś tam człowiek się przyzwyczaja, przynajmniej w moim przypadku mogę tak powiedzieć, że chociażby w tym sezonie już przez te trzy miesiące przyzwyczaiłem się do, do naszej hali na, na ulicy Wrocławskiej. No wiadomo, wcześniej jak grałem w Ostrowie, to mecze i treningi były na ulicy Kusocińskiego. No, świetne miejsce, nie muszę nikomu tutaj mówić, mówić o hali przy ulicy Kusocińskiego. No i tak naprawdę no, człowiek się przyzwyczaja. Na pewno będzie w pierwszych tygodniach trochę inaczej, bo jest tutaj dużo większa przestrzeń, no ale na pewno się przy, przyzwyczaimy tutaj do trenowania w tej hali i będzie ona naszym atutem.
No właśnie, ta hala ma być ponownie taką twierdzą naszą stalową ostrowską. Szatnie duże, przestronne, dużo miejsca dla kibiców, dla was zawodników. To robi duże wrażenie, jak tak wszedłeś tutaj po raz pierwszy.
No tak, na pewno to jest w ogóle, w ogóle całkiem inna perspektywa z parkietu. Jest dużo większa ta hala niż ta przy ulicy Wrocławskiej, no i na pewno też tutaj, tak jak wspomniałeś o, o szatniach, no to są na najwyższym poziomie, także na pewno tutaj niczego nie będzie brakować.
Pierwszy mecz rozegracie tutaj czternastego listopada, czyli za parę dni już z drużyną z Bydgoszczy. Od poniedziałku wejdziecie już na te prawdziwe treningi do tej hali. No i ten pierwszy mecz wypadałoby tutaj wygrać w tym obiekcie, żeby ta inauguracja, pomimo że bez kibiców, żeby była zwycięska.
No dokładnie, będzie to pierwsze spotkanie tutaj w nowej hali, taka jakby można <laughs> powiedzieć druga inauguracja sezonu, także na pewno będziemy chcieli odnieść zwycięstwo i dopisać dwa punkty do swojego dorobku.
A dla was, dla zawodników, to, że przenosimy się do tej nowej hali, to jest taki dodatkowy bodziec, taka dodatkowa rzecz pozytywna, która jeszcze bardziej was uskrzydli i doda jeszcze czegoś takiego do tej waszej dyspozycji?
No miejmy nadzieję, że tak będzie i zobaczymy, zobaczymy w najbliższych spotkaniach, jak to będzie wyglądać, aczkolwiek jestem optymistycznie nastawiony i na pewno jest to wielka sprawa, że będziemy trenować w nowej hali.
Przez wiele lat, jak grałeś i w Ostrowie, albo byłeś poza Ostrowem, no to wiesz dobrze, że w tym świecie koszykarskim dużo się mówiło o halach w Ostrowie, tak, że to kurnik, że to podstawówka, że warunki takie i owakie. Teraz no nikt już nie będzie niczego mógł powiedzieć, bo mamy znakomity obiekt.
No dokładnie, no ale na pewno też były takie, takie głosy, bo hala w Ostrowie, czy to przy ulicy Kusocińskiego wiele, wiele sezonów, czy przy ulicy Wrocławskiej przez ostatnie lata była ciężkim obiektem dla zespołów przeciwnych i zazwyczaj tutaj Stalówka wygrywała u siebie. No i była to taka swego rodzaju twierdza zarówno przy Kusocińskiego, jak i przy Wrocławskiej. No teraz na pewno nikt nie będzie się mógł, brzydko mówiąc, doczepić do tego, że gramy w Kórniku i mam nadzieję, że będziemy również odnosić wiele wspaniałych zwycięstw.